Dlaczego przeczytać akurat naszą książkę? Jest tyle na rynku. Otóż nasza przede wszystkim łączy różnorodność spojrzeń pięciu kobiet. Można ją czytać na dwa sposoby. Po pierwsze, tak jak każdą inną książkę, czyli od pierwszej strony do ostatniej, a można podejść do tego inaczej. Jest pięć autorek, każda ma swój rozdział, a następnie podrozdziały, więc można by przyjąć taką metodę, że czytamy każdą z osobna, tylko według jej tekstu. I co zyskujemy w tym momencie? Tak jakby cztery różne ścieżki, cztery nitki. Dlaczego cztery, a nie pięć? Bo niektóre podrozdziały są pisane przez Alicję i Elę wspólnie. Ale nawet jeżeli przeczytamy tę książkę od początku do końca, to dobrze jest do niej wrócić i przeczytać ją właśnie tą drugą metodą. Dlaczego polecam? Dlatego, że moje przyjaciółki, znajome dalsze i bliższe, parokrotnie mi mówiły niezależnie od siebie, że najpierw przeczytały książkę same, następnie kupiły ją swojej siostrze, następną kupiły swojej mamie, a potem kupowały po kolei swoim przyjaciółkom. Myślę, że to jest najlepsza rekomendacja. Jeżeli przeczytasz i chcesz ją ofiarować komuś, to znaczy, że ta książka jest warta przeczytania.